Tradycyjnie jak co roku, pierwszego maja w Baboszewie odbyły się amatorskie Mistrzostwa Powiatu Płońskiego w kolarstwie szosowym. Wyścig zorganizowany był w ramach dwudziestego czwartego Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego o memoriał Andrzeja Trochanowskiego. Tegoroczne zawody odbywały się według regulaminu cyklu ogólnopolskiego wyścigu kolarskiego Mazowia Tour. Uczestnicy wyścigu rywalizowali na dystansie czterdziestu dwóch kilometrów, dwie pętle po dwadzieścia jeden kilometrów. Po starcie w Baboszewie zawodnicy przejechali przez Mystkowo, Cywiny Dynguny, Borzewo, Kowala i Brzeście, by ponownie powrócić do Baboszewa.
Frekwencja jak co roku jest bardzo dobra, uczestników tradycyjnie mamy też bardzo dużo. W, tej, w tym roku w naszym wyścigu powiatowym o Mistrzostwo Powiatu wziął udział dwudziestu dziewięciu zawodników w wieku od trzynastu do siedemdziesięciu jeden lat.
Wśród juniorów najlepszy był Damian Januszewski z Płońska. Kategorię senior wygrał Michał Brauliński z Płońska, zwycięzcą rywalizacji mastersów okazał się natomiast Jan Jacek również ze stolicy naszego powiatu. Kategorię kobiet wygrała Justyna Ferska z Płońska. Trzech najlepszych kolarzy z każdej kategorii otrzymało pamiątkowe dyplomy, puchary oraz nagrody. Wyróżniono również najstarszego i najmłodszego zawodnika turnieju. Organizatorami mistrzostw były Starostwo Powiatowe w Płońsku oraz Stowarzyszenie Wspierania i Rozwoju Sportu Mazowia Team. Po zakończeniu rywalizacji na scenie ustawionej przy hali sportowo-widowiskowej w Baboszewie rozpoczęła się prezentacja drużyn biorących udział w memoriale Andrzeja Trochanowskiego. Towarzyszyła jej tradycyjnie młodzieżowa orkiestra Dęta z Jońca pod batutą Cezarego Celiana, a kolarzy witali między innymi wójt Baboszewa Wiesław Przedpełski i wicestarosta Andrzej Stolpa. Kim był patron wyścigu Andrzej Trochanowski?
No to był znakomity trener kolarski, wychowanek wielu fantastycznych kolarzy, między innymi Czesława Langa, między innymi także Królak ścigał się w warszawskiej Legii i inni wielcy kolarze i oni wszyscy przechodzili przez ręce Andrzeja Trochanowskiego. Specjalizował się on już w takiej konkurencji teraz nieco zapomnianej, to było sto kilometrów, start drużynowy, czterech zawodników jechało, Polacy w tej konkurencji zdobywali, zdobywali medale w Mistrzostwach Świata. Trener Trochanowski był także Przez wiele lat trenerem reprezentacji narodowej, czyli przygotowywał kolarzy do startu w wyścigu pokoju właśnie w Mistrzostwach Świata w jeździe drużynowej na czas. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, ale jego wychowankowie oczywiście o nim pamiętają, stąd inicjatywa wyścigu o memoriał Andrzeja Trochanowskiego, który od kilku lat zaczyna się i kończy w Baboszewie i ma bardzo piękny termin, także z uwagi na pogodę, czyli termin pierwszomajowy.
W tegorocznym memoriale ponad stu kolarzy ścigało się, pokonując osiem okrążeń dwudziestojednokilometrowej trasy w okolicach Baboszewa. Szybkie tempo i dokuczliwy upał dość szybko przerzedziły stawkę, ale mimo wysokiej temperatury i palącego słońca na trasie nie brakowało prób ucieczek. W czasie wyścigu zebrana publiczność podziwiała występy przygotowane przez dzieci i młodzież z baboszewskich szkół, brała udział w konkursach i oglądała wystawy prac lokalnych twórców. W rywalizacji sportowej zwyciężył Tomasz Spoleń reprezentujący Bank B G Z Team. Mówi się, iż była to największa impreza kolarska na Mazowszu.
No tu jest bardzo fajnie, sympatycznie i tak rodzinnie. Bardzo mi się podoba, że przede wszystkim miejscowe władze, hala sportowa w Baboszewie podejmują tę inicjatywę, nie zadowalając się tylko wyścigiem kolarskim, ale widzimy, że jest tutaj dla publiczności, która tłumnie przybyła, wiele innych atrakcji, czy to wystawy twórców, nazwijmy ich ludowych, czy e, można sobie postrzelać z, z karabinów elektronicznych, e, czy coś także oczywiście dla ciała, czyli coś zjeść i, i napić się, a przy tym obserwować walkę, walkę kolarzy, którzy przez cztery godziny kręcą się w okolicach Baboszewa.
Myślę, że jest to bardzo e, duże święto dla tej społeczności. Po raz kolejny, po raz kolejny już szósty te zawody odbywają się właśnie tu w Baboszewie. Jest bardzo fajna atmosfera, e, mnóstwo e, ludzi. E, No jest to taki e, nasz powiatowy piknik w tym dniu.